O kurde, ej, stary, wymiotowałem.
M W K się zżygał!
Ale już zapomniałem.
Ała! Stary sparaliżował mi nogę całkowicie. Co jest?
Serio?
No nie czuję nogi. Ała.
Ej, stary...
<gasps> Szwagier się tam pali! Bo wy nie wiecie, ale jestem tatą M W K. Słuchajcie, mega dawno nie było mnie na ferajnie i to, co tutaj się odwaliło, to, co tutaj się pozmieniało, przychodzi ludzkie pojęcie poza pojęciem M W K. Także M W K jest dzisiaj z nami. Cześć M W K.
Kebabito, papito, vito, vito, bardzo serdecznie, elo. Ej, miałeś zdjąć spodnie, a tego nie zrobiłeś, stary.
Nie było dziesięciu kałapek i o tym właśnie mówię, słuchajcie.
A, to bieda trochę.
Bieda, no, bieda. I M W C...
Ale ja mogę kebabito, papito <laughs> zaoferować.
Tak, tak, zobaczcie, spójrzcie na jego minę, spójrzcie na jego twarz, co stało się z jego twarzą.
Masz ziemnioka.
Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, od czego to.
To wszystko przez ilość kebabów.
Tak, jak lubicie kebaby, możecie zostawić łapeczkę w górę. Ja dzisiaj jednego jadłem, także...
Ta, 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 ta. Jestem Don Wasyl od dzisiaj, możecie tak pisać w komentarzach. <laughs> Don Wasyl, papito.
Mordo z Ciechocinka, ale fajnie.
Morda, morda ściekościnka.
<laughs> Z Ciechocinka.
Sika? Kto sika?
Ścinka, z kebaba jak masz ścinki, nie?
Scinka, a żniwa, stary, no były ostatnio.
<laughs> Tak, wykopij. <laughs> Dobra, wracając do najważniejszej rzeczy dzisiejszego odcinka, mianowicie, co tutaj się, stary, odwaliło?
<laughs> To ten. No. Odwaliło się bardzo dużo, papito, bo generalnie to różowa Steve prawie przejęła ferajna.
No.
Jak widzisz, dalej jest zielona, więc nie jest źle, stary.
Skąd wzięła się różowa Steve, tak?
Różowa Steve, stary, przyzwałem ją z Karolem z myślą, że będzie lepiej, a papito powiem ci, że jest jeszcze gorzej.
Aha.
Bo kebabito nie był na ciepłym, stary.
To do dupy robota.
No do dupy, stary, nie, ale tak poważnie, serio. <laughs> Akcja jest taka, że stworzyliśmy, mordo, y, portal do różowego świata, y, różowej Steve, tylko że ona tak naprawdę nazywa się różowa Alex, stary.
No. Tak? Wow.
Jak ta youtuberka Alex Mando Style, ale nie mów nikomu, dobra?
Okej, to będzie nasza tajemnica.
Dobrze, papito, idziemy dalej. Ja ci pokażę, gdzie jest ten portal, co?
Dobrze, dobrze, może i pokażę.
Chcesz zobaczyć?
Ja chętnie tam wejdę, no.
Wejdziesz tam?
Tak.
Ale ja bym, no dobra, okej, stary, ale ja bym uważał na twoim miejscu, bo tam jest różowo. A my jesteśmy mężczyznami, więc wiesz, wiesz jak jest, stary, nie?
Dobrze. Aha, nie możemy!
No nie możemy, trochę ta, trochę tak, trochę nie, ale wiesz.
A, różowy kolor. A, słodkości, różne pyszności.
No zjadłbym pączka, stary, albo kebabito na ciepło, stary. Ale w picie, stary.
<laughs> Zjadłem coś słodkiego. Pączka albo kebaba, nie wiem.
<laughs>
<laughs>
O nie, papito, atakują!
O nie, to to jest tajna baza braci Grimm, halo.
O nie!
O nie, ale zniszczyłeś Minecraft.
<laughs> Ale lip. Ej, to uważaj, to jest drugi!
Jak M W K zniszczył Minecraft?
Yy, papito...
Patrz, stary, on mnie lubi.
A!
Ała, już nie.
Stary, zabiłeś mnie.
P L Juman został wysadzony w powietrze przez Creeper.
Ej, zabiłeś mnie, Enzzi.
Ja? Nie, Juman.
Tak się nie robi. Tak się nie robi.
Haha, boś ty głupi, boś ty głupi.
Taki kolega jesteś właśnie, zabiłeś. Zabiłeś kuleszkę. Papito, tak się nie robi.
Ej, jeśli dotarliście do tego momentu, bo mało się dzieje, to napiszcie w komentarzu kebabito.
Papito, kebabito, papito.
Żeśmy wiedzieli, jak długo oglądać odcinki.
Tak, możecie tak napisać, a mogę pod koniec odcinka, jak dotrwacie do końca, wytłumaczę wam, co to znaczy papito, bo pewnie nie wiecie. <laughs> Haha, ja wiem! No i mordo.
Papito to są takie... Dobra, nieważne.
<laughs> To jest, to jest portal do...
Stary, co to jest? Mogę go uderzyć?
Nie bij go, bo cię zaatakuje, mordo.
Czemu?
Zauważ jak...
Ej, stary, to jest owca w piżamie.
Patrz. Ale to jest gangsta owca, uważaj, bo on ma złoty kajdan.
Gangsta owca różowa?
On ma złoty kajdan, stary.
Nie, ona jest różowa, stary, ona nie może być straszna.
No jest straszna właśnie, nie widzisz, ma złoto, złoty kajdan i złoty miecz, stary, i okulary, ja bym się bał.
Nie. Złoty kajdan i złoty miecz. Nie wiesz, czego chcesz.
Złota kieta, facet, czaisz?
Złota kieta, na szyi dziesięć kilo.
<laughs> Tak. <laughs> Ej, dobra, no to to jest portal generalnie takie serce, nie?
No.
I jak tam się wejdzie, tylko uważaj, bo czasami jak się przechodzi przez ten portal, to się wymiotuje, wiesz? Więc jak coś jadłeś, stary, to ten, to musisz uważać, stary, nie?
Aha. <laughs> Nie, ja jakby to tak tylko jadłem banan i zapiłem sobie tym.
Ja czekam na ciebie, stary, tutaj po drugiej stronie.
Zapiłem sobie Sprite'em, wiesz? Na YouTubie oglądałem.
Po drugiej stronie czekam, stary. No, ale bym papito zjadł, stary.
Wow. Wow, ale to jest śmiesznie.
O kurde, ej, stary, wymiotowałem.
M W K się zżygą.
Ale nie, dobra, wezmę te żygi na później, stary, bo one się przydadzą. Ej, ale ja...
Czemu żygasz na różowo? Ej, to musiałeś faktycznie pikantnego kebabito jeść, jak tak smoli, stary.
Oje, no, no, papito, papito, kebabito, no stary, to tak działa. No i generalnie jesteśmy w różowym świecie.
No.
Jak widzisz, wszystko jest różowe. To jest podejrzane, co?
Tak, jest strasznie dziewczyńskie takie. Znaczy, nie wiem.
Dziewczyn, dziewczyńskie.
<laughs> A wiesz skąd, wiesz, wiesz skąd znam słowo dziewczyńskie?
Dziewczyńskie. Jak?
Od Tritsusa.
Skąd? Cud?
Tak, bo on wrzuca teraz takie filmy i nie wiem czemu go subskrybuję dalej.
Cud? A, to ten... To ten sud?
Tak, tak. I cały czas tam jest dziewczyńskie kupił sobie coś.
A, to ja wiem, który. Uważaj, atakują!
Dziwna sprawa. O, ale!
Cześć to?
<laughs> Ej, on też na różowo strzelanie.
Słyszałeś? No, stary, ale patrz!
Jaki Maryjo uryło śmieszny, chodź do niego się przytulić.
No, mówię...
A co tutaj robi villager?
Stary, nie, nie do...
Co tutaj się stało?
A! Nie wiem, stary, ale uważaj, bo one atakują!
To nie jest szwagier?
Jaki szwagier?
Tam...
Szwagier tutaj?
To szwagier tam stoi, stary.
O, kurczę, uważaj!
No, szwagier tam stoi z tyłu.
Gdzie stoi? U, co jest?
Ała!
Ale to jest wariat, patrz, na ostatnim tym.
Ale dostałem.
Na ostatniej kratce stoi. Jaki świr!
Stary, gdzie idziemy?
O!
Bo tutaj strzelają strasznie.
No tutaj jest zamek generalnie różowej Steve.
A tam po drugiej stronie widzę... Ała! No i wiedziałem, że jak debil spadnę. Dwa, jeden, start! Mów coś.
Cześć.
O, zaczynamy. Cześć. Z tej strony Enzzi i witam...
Ej.
<laughs> Nie, aż tak to nie.
Ej, dobra, stary, nie przesadzaj, co?
No, no i co tutaj jest?
Jesteśmy, no tutaj jest stary... Nie wiem, jak ci to wytłumaczyć.
Ej, tu coś piszczy.
To jest stary zamek. W sumie to ja go widzę drugi raz w życiu i powiem ci, że tutaj nic nie mam.
A ja pierwszy i tak... Aha, słyszę koty.
Bo... Słyszysz koty?
No.
Może to w głowie słyszysz, stary.
Nie, jak? No, nie mam kota w głowie. Chyba że pod czapko.
Nie masz kota w głowie? Ja mam kocioł w głowie na przykład, haha. I codziennie sobie coś gotuję w głowie, stary.
A może pod czapko? Ej, to jest dalej ten zamek, zobacz.
Na przykład...
A, ej, stary, on w ogóle może spłonąć, bo on jest z wełny.
Tu są koty!
Jakie koty?
No tu są koty!
Ej, wybiłem okno, stary, myślisz, że się obrazi? Nie.
Ej, stary, to jest, zobacz, ta komnata może być twoja.
Oła, oła.
Rezerwacja zielony i różowa?
Rezerwacja zielony i różowy. O kurde, stary, ja, ja wiem, ja się boję, ale nie mam...
Co jest? Komnata Andrzeja.
Andrzej?
No ale, ale porąbana akcja, stary.
Andrzej! Ej, ale to nie dla Zbyszka było, bo Zbyszek stary też chciał.
Zbychu? A co u niego jego żony?
No, no właśnie, stary, dlatego kurde wpiszę, że tu jest ten, Zbyszka, stary chata.
A, a co u dziecka jego żony?
U dziecka, ja nie wiem ile ten bachor tam, on tam już stary trochę, nie?
<laughs> Jo, bo już szesnaście lat ma!
Chata Zbysz...
Odkąd się wyprowadził, minęło.
Chata Zbyszka. Nie umiem pisać, Zbyszka, o.
Ja też nie umiem pisać, wiesz, bo jak już się do szkoły nie chodzi, to się ciężko pisze.
To. Chata Zbyszka. No, stary, jak się z takimi starymi jak my, to ta.
<laughs> Tak, bo to już też w zasadzie. Ino do piachu.
Ale ja się czuję jak młody, stary, bo nagrywam Minecraft.
Ej, kolego, a co jest tam, tam gdzie jest to zielone?
<gasps> Pa, szkielet, stary, koń szkielet.
A co jest tam, gdzie jest to zielone?
Patrz, stary, co tutaj jest.
To szkieletor.
No, ej, nie! Nienawidzę cię, Shandy. Shandy chciałem powiedzieć. Ej, w sumie...
Ej, dobrze, w zasadzie może być.
No, nienawidzę cię, Shandy i tyle. Ej, w sumie wiesz, ej, to jest aż, to jest, to jest ten, ten, no.
<laughs> Chodź tam, co jest to zielone?
Ja pamiętałem nazwę, ale już zapomniałem.
Ała! Stary sparaliżował mi nogę całkowicie. Co jest?
Serio?
No nie czuję nogi. Ała!
Ej, stary kebabito ci pomoże, trzymaj.
Ała, nie mogę ruszać palcami, chyba umarłem.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Stracę nogę, mordo.
Nie, nie rób tak.
Aaaa, ale straszne to jest, Boże.
Nie, Enzzi, tylko nie to!
Siedzieć na tak wygodnym fotelu, że traci się czucie.
Papito! Papito, tylko nie to! Już? Zginąłeś czy nie?
<gasps> Szwagier się tam pali! No, no nie, no nie, on umrze, stary.
Gdzie?
No szwagier tam jest, no zobacz, idzie tutaj.
Ale to nie jest, ale to nie jest wiadomo, czy to jest szwagier.
Idzie! Idzie!
O.
Nie jesteś szwagrem, okłamałeś mnie.
A czemu go zabiłeś?
Nie wiem, jakoś dzisiaj jestem w strasznym dziwnym transie.
W strasznie dziwnym transie, ej, a...
Tam ile ich jest, mordo!
Ej, stary!
No.
Pomocy! Zaatakowali mnie!
Ja ich się boję, nie będę różował, różował, dotkliwał wełny owcy różowej, co?
Ej, stary, ale... Kurde, ja myślę, że... Jest mega lipa, stary, bo oni mnie gonią. Ja myślę, że...
Stary, ja będę bił ich i wszyscy będziemy się kłócić. Nie, dobra.
Ej, stary, co tutaj robią?
Chodź do tego zamku, bo nie, wino, chodź do tego zamku, mordo.
Mordo, oni cały czas mnie gonią.
Oni cię gonią? Yy, wpisz ten.
Ta, stary, ja myślę, że coś...
Yy, czekaj, I am Thelaf.
Ja coś odwaliłem. Co?
I am Thelaf.
Nie, stary, nie będę nic wpisywał, ja ich zabiję, stary.
A to działa.
Ja ich zabiję, jestem za...
Było taki, taki kod.
O nie!
Tak samo jak pamiętam Nutertols.
Nutertolse?
Tak.
Yy, a ja stary pamiętam Motherlodę.
To... Co? A co to było?
Wiesz, Motherlodę?
No?
Albo stary nieśmiertelność w G T A, albo stary y, broń w G T A. Nie pamiętam.
To było no...
U, uzy, umy, ymy, wy. To jest stary na drugą chyba...
Uzu... Uzumi.
Uzumaki, Uzumi, no coś takiego, stary, to jest na broń w G T A San Andreas, stary.
Uzumaki. Wow, ale to jest fajne, stary.
Ej, stary, kebabito, papito, ja zginę tutaj zaraz, ja nie mam zbroi.
A gdzie ty jesteś?
Ja jestem na ferajnie, bo zginąłem, o nie, o nie.
Aha. Oła! Ale się przestraszyłem, on mnie uderzył!
Ej, stary, zginę. O, dobra.
Stary, przez ciebie mnie biją, bo myślą, że jestem twoim kumplem.
Ej, co przez... Ej, no stary, to... musisz uciekać, stary, po prostu. Ja myślę, że jesteśmy spaleni w różowym świecie już, stary.
Super. No, na chwilę wszedłem, przez ciebie już muszę wyjść. W zasadzie nie wszedłem, bo jakbym wszedł to na dłużej, a weszłem tylko.
Ej, stary, ja... Ja, ja czekam na ciebie. Ja czekam na ciebie, stary, przy portalu.
Gdzie jest tunel? Aha, przy portalu.
Czeka przy portalu, ziom.
Portal pizza.
Ej, portal pizza, stary, nie zapłacili nam, nie reklamujmy.
A gdzie jest ten tunel? Aha, dobra, do widzenia. Gdzie jest ten?
<laughs> Stary, tutaj, tutaj, cześć, to ja.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
To ja, halo! Papito!
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Papito! Papito!
Co jest? Co, dlaczego papito?
Jezu, muszę chyba, muszę chyba wywiesić białą flagę. Papito nie ma.
<laughs>
Pito, papito! Pizza pepperona.
O nie. Luigi, it's me, Mario!
No nie widzisz mnie, stary?
It's me, Luigi!
Ej, i w sumie to ja ciebie też nie widzę.
Luigi!
Ej, ja jestem, ty jesteś Papito, stary, a nie Luigi.
Luigi!
A, ja jestem Luigi?
Luigi!
Ale ja nie jestem zielony.
Papito!
Papito!
<laughs> Ej, gdzie to jest?
<laughs> Ej, stary, gdzie ty je?
Bo się totalnie zgubiłem!
Mordo, a jesteś koło zielonego budynku?
Co?
Zielony budynek.
Nie ma takiego.
A, no to ja nie wiem, gdzie ty.
<laughs> Dobra, czekaj, wracam tam, wracam, wracam.
<laughs> Ja, stary, buduję ci przejście jakieś. Tylko nie wiem, czy nie spadnę, stary.
Aha, dzięki, mordo. O Jezu, się zgubię.
Jak spadnę, to będzie twoja wina.
Chyba umrę.
Stary, ale bym spadł.
Dobra, stary, nie musisz, umarłem.
Ej, to było niefajne.
Słuchajcie, udało nam się w magiczny sposób opuścić w końcu.
Idź stąd! O nie! Ej, czemu on mnie...
<laughs> Znowu nie żyję.
On mnie na hita, stary, wziął.
Ale ty jesteś ostatni gałgan, przez ciebie oni mnie biją.
Nie, e. Co, chcesz się lać?
No to jaki ty jesteś głupol.
Chcesz się lać? O, pa, pa, o nie!
Jesteś największym głupolem na ferajnie M W K.
Nie, stary, ja to zrobię, ja to zrobię. O nie! Ej, co ty, co ty latasz?
No bo jestem na tym.
A co to ma znaczenie? A pa, panie, panie.
A ty, ej, jak giniesz i się rodzisz, to masz normalnie tryb zwykły?
Nie, stary. Bo ferajna jest zepsuta, bo Karol jest głupek.
Aha, to, to też tak może być. Ej, stary, a wytłumacz mi.
Ta, może, może tak być. Aha, yo, yo, yo.
Czyli teraz jest tak, mamy sytuację, że zielony Steve jest razem z różową Steve.
Ta.
A co z Doknesem?
Doknes, stary, jest mokry.
Został sam? A nie jest mu wstyd? Teraz, znaczy wstyd, nie, nie jest zazdrosny czy coś?
On jest mokry, stary. Doknes jest mokry.
Czemu? Bo jest nad morzem.
No nie wiem, stary. Ej, jest i trzy creepery, nie widziałem. O, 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 o!
Stary, ale dupło.
O!
Ej, jakiego on ma kapelutka śmiesznego.
No, stary, mi za... Ała! A! Mam, stary, półtorej, półtorej serduszka mam, stary.
Stary, oni nas dalej nie lubią. Czekaj, ja go zabiję, bo już mam go dość, wiesz?
Dawaj! Bigo, lej go!
Nie, nie dam się tak tutaj pomiatać jakby.
Dobrze, dobrze, pomarańczowy, dobry, papito, papito, dobry, dobry, ciaparito, ciaparito, kebab, kebab, ciepły kebab, pita.
Tak już, ta, tak być już nie będzie na mojej zmianie.
Sorry.
Okej.
<laughs> No, co jest, mordo?
Okej. Ej, mordo. A jesteś w stanie pokazać mi miejsce, w którym był przetrzymywany zielony Steve wcześniej? Tam, gdzie dealer się wyniósł?
Wcześniej, ale co? Co? Co?
No, było coś takiego, więzienie, w którym siedział ten i tam był dealer. Ja bym chciał zawsze w to miejsce pójść.
O kurczę, stary, szczerze, to jest gdzieś tutaj na ferajnie chyba, patrz. To jest tutaj, patrz.
A gdzie?
To jest zaraz za tym reklamowym beerbo- beerboardem.
A gdzie?
Beerboard. Nie mówimy billboard, tylko beerboard, dobra?
A gdzie? Beerboard?
Beerboard, no.
Beer po angielsku oznacza napój.
No, alkoholowy, stary, nie dla dzieci, czyli nie dla nas.
Aha. A całe życie byłem w błędzie, patrz, dobra.
Beerboard.
Yy...
Ja myślałem, stary, że kiedyś beer to jest sok pomarańczowy, jabłkowy znaczy i stary, tak nie jest.
A beer zawsze myślałem, że to mówią ludzie ten, tacy wolni i zmęczeni i po prostu nie chce mi się mówić imbir.
Ej, idziesz tu czy nie? Wolni?
I mówią sam beer, żeby tak, wiesz.
Imbir? A, sambir?
Gdzie ty jesteś znowu?
<laughs> No mówiłem ci za tym borboardem.
<coughs> Z jakim snowboard? Tutaj za snowboardem.
<laughs> Za snowboardem, no.
Dobra, idę. Idę, idę.
Ej, pa panda jest jakaś pijana.
Pewnie od tego beerboarda.
<laughs> Za dużo beerboarda. <laughs> Tutaj go przetrzymywali, mordo.
<laughs> Tu?
No.
Toż to nie było to.
O, ja zamknąłem cię, stary, już nie wyjdziesz.
<coughs> To było gdzieś w powietrzu, czy co? A to jest ten.
Co? No tutaj, stary. Tutaj go trzymali.
Stary, uderz w puchara.
No. A ja, stary, podpalę to. Pod... Spalę to! A! Nie, to się nie pali, prawda?
Stary, co ja znalazłem?
Co znalazłeś?
O nie!
Ej, stary.
O, najgorzej. Znaczy, pożyczę to na pewno sobie tutaj, bo fajne rzeczy.
Ja też. <laughs> No, no w końcu mam zbroję, stary.
Ale najgorzej! Co ja... Ej, to jest ukryte przejście na dole.
O. Co?
No, nie wiedziałeś?
Nie.
Ostatni z ciebie gałgan.
Co jest? Co to?
No.
Panie, panie, kto panu tak...
Ale to jest wszystko porąbane. Ej, wiesz co ja mam?
O, gdzie my jesteśmy, stary?
Ej!
No.
To coś jest faktycznie?
Ej, stary, co to jest?
Co to jest?
What the fuck?
Panda!
Panda! Ej, panda, dwa złote, panda!
<laughs> Aha.
<laughs> Papito, Beno, wyskakuj z dwójki, co?
<clears throat>
Ej, gdzie my jesteśmy?
Stary, to, to coś jest, ale nie wiem, co to jest za miejsce w ogóle.
A, tutaj jest metro chyba, stary, jakiś, patrz, tu są tory.
Jakie metro?
No, tutaj są te, masz wagonik?
Japońskie? W Chinach? Takie ma magnetyczne?
Masz wagonik, stary?
Nie, mam chleb.
Chleb? Chleb jest spoko, wariacie.
<clears throat> Czemu tak robisz? Opanuj się.
Nie, opanuj swoje emocje, papito.
<laughs> Wytłumacz nam zag zagwozdkę, co, co, co znaczy...
<laughs> Ej, tędy wyjdziemy, patrz!
Co to jest? Gdzie ja jestem?
Nie mam pojęcia. <gasps> Stary, to jakieś ukryte <laughs> przejścia, co jest?
Co jest?
Ej, ja nie wiem, jesteśmy u Karola teraz. Wy, ty, fy.
Stary, wytłumacz mi.
Ej, kto tutaj właśnie, stary, co to?
Skąd to się wziął D... D, D...
Papito, ja myślę, że to sprawka zielonego Steve'a.
Stary, tu jest... Steve'a?
Steve'a. <laughs> No, stary, to zielony H I V, stary.
Ojeny. Ale te zielony hit.
<laughs>
Co jest?
Ej, nie, serio, poważnie, mordo. To nie jest śmieszne. Ej, spalmy coś.
Co, co nie jest śmieszne? A mnie trochę bawi w sumie, wiesz, ale...
Ej, spalimy komuś dom.
Czemu?
A nie wiem.
Nie wiem, tego nie robię w sensie. No po co?
No dobra, to nie robimy. Ej, w ogóle czemu tutaj jest tyle banerów tych takich różowych? Muszę to rozdupić.
A to zrobiła też różowa?
No chyba tak, stary. No a kto by to rozłożył, stary?
Nie wiem, na przykład Janusz na, nad morzem.
Janusz, a to nie jest parawan. To je nie parawan, panie.
A co to jest?
To je baner.
<laughs> Aha.
Panie, co pan nie wiesz?
Okej. Może być to, że to...
Ej, stary, ile tego tu jest?
He, no.
O co ho?
A to cała ferajna jest z tym nawalona. Ja nie wiem, skąd to się w ogóle wzięło.
Ta ferajna... Cała ferajna jest zniszczona w sumie, stary. Patrz jak to tutaj jest strasznie brzydko. Jeszcze na dodatek zielone, mega słabo.
To jest tak trochę...
Mega słabo, nie polecam.
Fuj, fuj tutaj jest.
A! Nie umiem pływać.
<laughs>
Zaraz się utopię. Mam mało powietrza.
Ała, umieram.
Papito! Ratuj. Ej, ja nie umiem pływać, serio.
Ała, padłem.
Stary, to nie jest zabawne. Podasz mi rękę? Ja ginę.
<laughs>
Pół serduszka, stary, pół serduszka, jaka kalkulacja.
Ale z siebie jest, wiesz co, taki trochę
Rebel, papito, rebel.
pływakowy Minecrafter.
Ja chciałbym mieć płetwy, jak Arielka. <laughs>
<laughs> O Boże.
Chciałbyś być syreną w Minecraft? Patrz, pokazać ci syrenę?
Nie, ja bym chciał mieć...
Pa, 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 pa. Pokażę ci syrenę, stary. Ho, hono, hono tu, hono na bajerę.
Chciałem mieć umiejętności jak Kuriel, mordo.
Pa, pa, no, pa, jaka syrena! Panie, kurde, pa, jaka syrena! Uuu, la, la!
<laughs>
<laughs> Mocna sztuka, kurde! <laughs> A patrz jeszcze na mój uśmiechnięty skin, stary, nie?
Co jest?
Cześć.
<laughs>
Cześć, <laughs> to ja.
Cześć, jestem Marcin.
Cześć, to ja, Marcin. Lubię wąchać kwiatki. <laughs>
O nie, o Boże, wiesz co jest najgorsze.
Dobra, przejdźmy do tego kebaba, bo ja bym serio ten papito. Zrób tego kebaba. Ty ciaparito, to kebaba zrobisz szybkiego.
Keba... <laughs> Idziemy robić kebaba?
Ciepło. Na ciepło, no na ciepło, stary.
E, czekaj, to jak możemy zrobić kebaba? Mam pomysł, jak możemy zrobić.
Ale na cienkim, na cienkim, dobra?
Na cienkim?
No na cienkim, z sosem ostrym.
<clears throat> Kebaba na cienkim, czekaj, to byśmy musieli.
Ja już mam stary, ja już mam kebaba, stary, w wiaderku w sumie.
Co?
No.
Jak masz w wiaderku kebaba?
No tu, nie widzisz, stary?
A faktycznie, jesteś na tyle uśmiechnięty, że musisz mieć.
No. Haha, ja to jednak świrek, co kur...
Bo masz taki uśmiech tylko po to, żeby faktycznie tego w bułce, nie w rollo, tak na raz wciągnąć, nie?
No jak ty, jak się zna Rolo Bułka, Papito. Ja wiedziałem, że ty...
<laughs> Rolo bułka, papito!
Papito, ja wiedziałem, że ty...
Ja wiedział, papito, że ty generalny.
O, ja wiedział, ja wiedziałem, że ty wiesz.
I no wiesz.
Kurde, Papito, i no, kurde, to jest to.
Borys. <laughs> Ej, takie odcinki są najgorsze.
Ja. Czemu?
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 No bo trwają dwadzieścia minut, tak jak teraz i gdzieś i w zasadzie...
Papito, trzymaj kość, to zostało z całego mięsa.
W zasadzie nic się nie dzieje, nie?
I co mam z nią zrobić, z tą kością?
Stary, zjedz ją.
No. Mam zjeść ją?
Zjedz ją, no, jo.
Ej, nie mogę.
A lubisz bułki?
Nie, niekoniecznie. Ale nie mogę jej zjeść, wiesz?
A, a, dawaj, a dawaj zjedz, stary, bułkę z chlebem. Nie!
Co się stało? <laughs> Czemu mnie wywaliło?
Stary, Karol cię zabije.
Czemu?
No rozwaliłeś mu dom.
Stary, ja dzisiaj czwarty raz umarłem. Niech może mnie, może mnie zabić, więc tam wisi.
Halo, halo?
No.
Jak mnie słychać?
Dobrze, dobrze.
Halo, Jarek?
<laughs>
<laughs>
Ale z ciebie jest, wiesz co, taki żartowniś trochę cholipka taki, wiesz, taki, taki, taki żyćko z ciebie trochę jest.
Ale ze mnie, a z ciebie papito, cholipka. Niech to dunder świśnie! <laughs>
<laughs> A, a co z tymi planami się tutaj stało? Jakby, dobra, wracamy do fabuły z powrotem teraz.
Tak?
<laughs> Czemu to jest różowo?
Ale jakiej fabuły? Ja nie wiem, stary, bo Shandy myślał, że będzie śmieszny i nie jest śmieszny. Ogólnie nienawidzę Shandy'ego.
Dlaczego?
Nie wiem, stary.
Ej, co zabawne, w tamtej skrzyni jest skrzynka, a w tej skrzynce była skrzynka.
A papito...
No.
Kebabito? Na szybko.
Szczelim se po kepsie.
Dawaj kebabito na szybko, papito, bo...
Kiedyś trzeba zrobić taki duży meetup z ludźmi, gdzie nie będziemy robić nic, tylko wszyscy po prostu pójdziemy na kebaba.
Ciaparito. No. No, sztos, stary.
Będziemy tak jeść na mieście stojąc i się rozejdziemy.
To jest, to brzmi jak plan. Ale nie, serio, papito, kaba, <clears throat> kebabito na szybko, yy, ciaparito, nie?
<laughs> Robię rollo.
Rollo ciaparito, git.
Dobra, mordo, także. Na tym sobie, słuchajcie, zakończymy tą jakże ekscytującą fabułę. Mam nadzieję, że...
Ej, mówiłem widzom, że wytłumaczę na koniec odcinka, co to znaczy papito.
Powiedz, co to znaczy papito.
Papito to znaczy tata. <laughs> Ha!
Bo wy nie wiecie, ale jestem tatą M W K.